Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. W naszym studiu dziś Tomasz Nesterowicz, radny miasta Zielona Góra, Nowa Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie radny, miasto Zielona Góra otrzymało 43 miliony złotych na zutylizowanie tego, co pozostało po tym wysypisku, po tym składowisku w Przylepie tych niebezpiecznych odpadów. Cieszy się pan, że ta sytuacja zostanie w końcu załatwiona?
Wie pan co, ono nie zostanie niestety załatwiona. Oczywiście z jednej strony fajnie, że dostaliśmy pieniądze, z drugiej strony miejmy świadomość tego, że mleko się wylało. I doszło do katastrofy. Doszło do sytuacji, o której prezydenta miasta służby uprzedzały na długo, długo wcześniej niż to się zadziało. Ja pozwolę sobie przeczytać trochę w ramach odpowiedzi tutaj na pana pytanie. Wypowiedź, którą otrzymałem w ramach odpowiedzi udzielonych przez Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, pana Mirosława Gareckiego, któremu zresztą chciałbym podziękować za bardzo rzetelne podejście rzeczywiście do tego. To jest taki krótki fragment dotyczący właśnie hali w Przylepie. Tak, z 2019 roku podkreślam. Dalsze składowanie odpadów w przedmiotowej hali w obecny sposób. Tutaj jest opisane, jak one są zmagazynowane, grozi rozszczelnieniem pojemników, mieszaniem się substancji nieznajomego pochodzenia, przedostaniem się do środowiska gruntowo-wodnego lub nawet pożarem czy wybuchem, co w przypadku kilku tysięcy ton odpadków, przede wszystkim odpadów niebezpiecznych, może mieć skutki katastrofalne dla środowiska lokalnego. Mając na uwadze nieznany i problematyczny do oszacowania zasięg oddziaływania ewentualnej katastrofy ekologicznej, należy pamiętać o znajdujących się w pobliżu lokalnych ujęciach wody, zarówno tych prywatnych, jak i służących zaspokojeniu potrzeb miejskich. Przywracanie stanu pierwotnego środowiska gruntowo-wodnego po ewentualnym skażeniu substancjami niebezpiecznymi nieznanego pochodzenia może być o wiele bardziej złożone, kosztowne, a przede wszystkim czasochłonne. I my mamy teraz tą sytuację dokładnie, do której doszło.
Panie,
To jest 2019 rok.
mamy tą sytuację. 2019 rok, wie pan, że wtedy z Januszem Kubickim współrządziła Platforma.
Od 2020...
Zrobiła coś w tym temacie? Tak samo jak prezydent powinien zrobić?
Znaczy ja bym proponował nie wchodzić na wątki polityczne, bo jeżeli ja nie jestem z Platformy, więc na ten temat proponuję rozmawiać.
Ale Platforma atakuje jednak cały czas prezydenta i to ostro. Mhm. Tylko że pan kolegów teraz też przeatakował tym.
Ale to nie są moi koledzy, to są członkowie rady, tak? Jeżeli ktokolwiek tutaj ponosi jakąś odpowiedzialność prawną czy karną, to ja informuję, że są organa ścigania i należy zgłaszać taką sprawę.
2019 rok, mamy coś takiego.
Tylko do czego zmierzam, tak? Bo chciałbym zauważyć, że oczywiście pan prezydent bardzo, to też w wypowiedziach prezydenta wskazuje, że dziesięciokrotnie zwracał się do, no w zasadzie około dziesięciokrotnie do i wojewody, dwóch premierów, ministerstw i uzyskiwał odmowy.
Ale od 2000, i które zresztą no jakby to są rządy w cudzysłowie pisowskie, jak już tak mówimy, tak? Gdzie są reprezentanci partii PiS, ale ja proszę zauważyć, w tym kierunku w ogóle nie szedłem. Dlaczego? Dlatego, że tego typu dyskusje politycznej odpowiedzialności tak naprawdę znikają w 2020 roku, kiedy wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego, już tutaj nie ma żadnej dyskusji, jest jasno wskazany organ, który niezwłocznie ma usunąć.
Kto odpowiada za tę sytuację, tak?
I tu jest koniec dyskusji. Od 2020 roku budżety miasta Zielona Góra są ponadmiliardowe i opowiadanie o tym, że nie było środków, jest opowiadaniem bajek, na co zresztą zwrócił też NIK, Najwyższa Izba Kontroli, w swoim raporcie, gdzie ocenił działania miasta w zakresie usuwania odpowiedzialności.
Panie radno, ale państwo nie wiedzieli, łącząc miasto z gminą, że takie kukułcze jajo to podrzuca wam starosta?
Że jest tam składowisko, ale oczywiście, że było wiadomo. Przecież po przejęciu, tak, od 2000, przepraszam, jak pan popatrzy, bodajże od 2014 czy 2015 były prowadzone w tym temacie działania.
I było wiadomo, co na nim jest? Mhm. I było wiadomo, co tam jest? Już wtedy?
Ale to jeszcze raz panu tłumaczę, tak? Idąc tym tokiem rozumowania, to powinniśmy się zacząć zastanawiać, kto w ogóle śmieci tam wysłał, albo czemu, dlaczego na przykład szpitale i radiologiczne gabinety oddawały śmieci.
Nie no, zgodę wiemy, kto na to wydał.
No ale, no to,
Wydał pan Plechan, tak, z Platformy Obywatelskiej.
no dobrze, i pan Plechan, jak rozumiem, w tym temacie jest prowadzona, jest postępowanie prokuratorskie, czy ono się już nawet skończyło?
To wiemy o tym.
Nie, jest tam w części jeszcze jest prowadzone, zdaje się. I mamy sytuację taką, gdzie doszło do tego, o czym od wielu, wielu lat uprzedzano prezydenta, że do takiej katastrofy mogło dojść.
No, przetargi były organizowane, żeby tę sprawę załatwić, no.
NIK zauważył w swojej ocenie, że tak naprawdę te przetargi były dziwnie realizowane, dlatego że już po pierwszych przetargach, o których wiadomo było, jaki był zakres ewentualnego konieczności zabezpieczenia środków finansowych, miasto tego nie robiło. Miasto dokładnie zapisywało te same środki, w ogóle w żaden sposób nie, jakby to powiedzieć, zmieniając wartości do sytuacji rynkowej. W trakcie sesji nadzwyczajnej pojawiły się wypowiedzi, które są też analizowane teraz przez prawników, które, jakby to powiedzieć, no, trochę odbiegają od tego, co jest w dokumentach. Bo co już zresztą mówiliśmy wcześniej, tutaj grupa mieszkańców z Przylepy, zresztą nie tylko, podjęła decyzję o tym, że jednak wejdzie na drogę sądową. I to dwukierunkowo. Najprawdopodobniej zacznie się od złożenia doniesienia do prokuratury i to jest to przygotowane.
Ale o co się będą sądzić?
Przede wszystkim o potwierdzenie, że nastąpiła sytuacja związana z przestępstwem. I tutaj będzie kilka kierunków, tak?
Polegającym na zaniedbaniu, rozumiem, tak?
Od tego można zacząć, tak? I sprowadzająca się do tego, że w wyniku tego zaniedbania mamy tak naprawdę sytuację, która zagroziła życiu i zdrowiu mieszkańców i wygenerowała szkody dla środowiska naturalnego. Bo trzeba sobie powiedzieć, że myśmy mieli więcej szczęścia niż rozumu, <clears throat> dlatego że gdyby były inne warunki meteorologiczne tego dnia, i byłoby inne ciśnienie i ten dym poszedłby niżej niż szedł, to mielibyśmy potworne, podkreślam, potworne skażenie ludzi, skażenie środowiska i to wtedy by się już nie sprowadzało do teraz dyskusji i poszukiwania, bo też pragnę zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, na co też mieszkańcy zwracali. My do dzisiaj mamy miesiąc już po pożarze, nie wiemy tak naprawdę, czy doszło do skażenia, czy nie doszło do skażenia, na jakim terenie w zasadzie. I mieszkańcy, ale proszę, ja mieszkam też w Przylepie, ja nie jestem królikiem doświadczalnym.
Ale badania są prowadzone przecież tutaj. Tak.
Moi znajomi, moi bliscy, którzy też mieszkają w Przylepie, nie są królikami doświadczalnymi. Wielokrotnie zwracano się z prośbą do służb.
Ale chodzi o skażenie gruntu, czy o co chodzi konkretnie?
My mieszkamy na terenie, na którym do dzisiaj nie wiadomo, czy doszło do skażenia, czy nie, ale pomimo tego nikt nie wysłał, nie poinformował, jakie są zalecenia, co my mamy robić.
Mhm. Pobrano próbki do badań?
Możemy dzieci puszczać na trawnik, czy nie. Możemy wpuścić do basenu, mamy spuścić wodę z basenu. To całe otoczenie, w którym teraz mieszkamy, potencjalnie jest dla nas zabójcze.
Znaczy jeszcze teraz myśli pan, naprawdę?
Wie pan co, prawdopodobnie część rzeczy spłynęła, na co też specjaliści zwracają uwagę, że te badania, które są teraz prowadzone, mogą być niemiarodajne, bo po pierwsze w powietrzu już w zasadzie niewiele co raczej się znajdzie. Po drugie intensywne opady, które miały miejsce w zasadzie po pożarze, bo mieliśmy kilka dni bardzo intensywnych opadów, będzie powodowało w sposób naturalny, że te zanieczyszczenia będą przenikały do wód gruntowych. Ale to się nie zadzieje w jeden dzień, 2 dni, to się może dziać w niektórych miejscach, nie wiem, półtora roku. Tak, bo pierwsza warstwa wodonośna na terenie Przylepy, ja nie mówię o innych terenach, jest na 5-6 metrach. Studnie w Przylepie w większości zaczynają brać wodę od 12 metrów w dół. Więc my będziemy potrzebowali czas. To, że teraz ktoś chodzi i bada wodę, oczywiście, że w tej wodzie nic nie będzie, no chyba że ktoś bardzo naprawdę niewłaściwie wykonał studnię, jest jakiś wyjątkowy pech, tak, ma i tam się coś pojawi. Tam, jeżeli coś się zacznie pojawiać, to się zacznie pojawiać po kilku miesiącach. W niektórych miejscach, tak jak wstępnie przeglądaliśmy mapy, może po półtorej roku.
Czyli co, teraz pobieranie próbek było bez sensu, uważa pan?
Znaczy generalnie tak, generalnie ja tylko pokazuję, przede wszystkim powinno się pozabezpieczać te miejsca, które wskazują mieszkańcy.
Gruntu, tych warzyw, które tam...
Na sesji nadzwyczajnej, pan był, to prawdopodobnie też pan słyszał, jeden z mieszkańców, tak, po tym jak pan prezydent powiedział, że tutaj miasto reaguje na wszelkie doniesienia, wyszedł i publicznie powiedział, że on od poniedziałku, czy tam w zasadzie od pożaru, próbował się skontaktować ze służbami miejskimi, dzwonił, telefon nie odbierał, jak ktoś odbierał, to go przekierował na inny numer, bo on miał dom pokryty tłustą sadzą.
Mhm.
Zresztą to nie jest jedyna sytuacja, bo nie tak dawno rozmawiałem z osobami, które nadal mają taką sadzę i nikt tego nie chce zbadać. Tak, bo się okazuje, że no, to nie jest zakresem badania, bo są wskazane inne miejsca badania. Tak, jak się zwracają osoby do służb, no to służby informują, że one się w zasadzie tym nie zajmują, bo to nie jest ich kompetencja.
I my jesteśmy traktowani jak doświadczalne króliki. Ale do czego zmierzam? Do tego, że jeżeli my nie wiemy tak naprawdę, czy doszło do skażenia, czy nie, to ci ludzie powinni chociaż być uprzedzeni. Co my mamy robić? Jakie działania ograniczyć, albo czego mamy nie robić, żeby zmniejszyć ryzyko, że coś nam czy naszym dzieciom się stanie. Ja już abstrahuję od tego, czy doszło do skażenia, czy nie doszło, ale powinniśmy się zabezpieczyć. Tego nie ma.
To wie pan, mówi pan, że za parę miesięcy może coś wyjść, no to powiem szczerze, to teraz gdyby coś robić, to nie wiem, czy jaki to by miało sens, no bo jeżeli teraz jest coś i należałoby, czy w gruncie, czy w tych warzywach, które państwo gdzieś tam mają, bo tam są ogródki też przecież, no to teraz trzeba by chyba działać, czy za pół roku, bo ja już tego nie rozumiem.
Ale ta sytuacja, ale to jeszcze raz panu powtórzę.
Pogubiłem się w tym, powiem szczerze.
To ja panu jeszcze raz bardzo dokładnie powiem, bo o tym też mieszkańcy mówili na sesji wielokrotnie. W sytuacji, kiedy doszło do pożaru, w pierwszym momencie wydawało się, że rzeczywiście temat jest ogarnięty, bo można było odnieść wrażenie, że działania idą zgodnie z jakąś procedurą, tak? Bo widać było rzeczywiście tu i tutaj, pomijając już zaniedbania wcześniejsze pana prezydenta, ja do tego pierwszego momentu prowadzenia działań nie mogę mieć jakby dużych zarzutów, tak? Bo widać było, że było to przemyślane, bo poszedł komunikat, proszę mi pozwolić skończyć, poszedł komunikat o konieczności.
No dobrze, no to skończymy na jednym temacie dzisiaj, wie pan, nie chciałbym tylko, no zaraz czas nam się skończy.
Wie pan co, ten temat interesuje kilka tysięcy ludzi, tak naprawdę, ja wiem, no ale to nie jest temat wyborczy, tak?
Są też inne tematy, to rozumiem, no to nie jest jedyna sprawa, tak, no, a jesteśmy w trybie wyborczym.
No ale jakby, no dobrze, ale żebyśmy skończyli temat.
A pan jest kandydatem.
No to żebyśmy też zamknęli temat, jeśli chodzi o te, bo też są takie insynuacje, że moje działania mają podtekst wyborczy, że chcę startować na prezydenta, to ja u pana powiem bardzo wyraźnie.
No to jest oczywiste chyba.
Składam tutaj publiczną,
Że państwo o tym mówili na spotkaniu z panem Biedroniem, o tym państwo mówili przede wszystkim, więc to jest temat wyborczy dla państwa, tylko i wyłącznie.
składam panu bardzo, bardzo wyraźną, wyraźną deklarację polityczną. Jeżeli prezydent Kubicki i osoby odpowiedzialne poniosą do wyborów samorządowych odpowiedzialność karną, zostanie stwierdzone, że doszło do skażenia i mieszkańcy objęci potencjalnym terenem, w którym może mogło dojść do skażenia, będą mieli wpisane w dokumentację medyczną na wszelki wypadek, że mieli kontakt, mogli mieć kontakt z substancjami niebezpiecznymi. Jeżeli będą podstawę mieli przedsiębiorcy, którzy już teraz firmy tam zwijają wokół, do uzyskania odszkodowań od miasta i każdy mieszkaniec będzie miał podstawę, który poczuje, że coś na tym stracił, do działań odszkodowawczych, to ja panu składam deklarację, że ja nie wystartuję w wyborach prezydenckich. To mam nadzieję, że moje zaangażowanie, jeśli chodzi o cele polityczne, zostało wyjaśnione. Nie zobaczy mnie pan na listach, jeśli chodzi o wybory prezydenckie. Bo teraz ta sprawa, ona nie dotyczy polityki. Ona dotyczy tego, czy na tym terenie ludzie za kilka, kilkanaście lat nie zaczną chorować onkologicznie i żeby mieli pomoc. Dlaczego? Dlatego, że za kilkanaście lat nikt z nich nie udowodni, że na przykład ma raka dlatego, że je parówki, tak, z kurczaka.
Czy wie pan... Nie no, myślę, że to jest trochę jednak takie straszenie, no na wyraz, no, za kilka lat przez to, że był ten pożar, ta skala też nie była aż taka, no.
Panie redaktorze, ja opublikowałem odpowiedź, którą dostałem z WIOŚ-u.
Są dostępne oceny tego, co tam się znajduje, też przez pana Ganeckiego formułowane, one są dostępne też w mediach, zresztą państwo robiliście materiały, Telewizja Polska robiła materiały na ten temat.
Tak.
Przypominam, że redaktor Piotrowski został wyrzucony z gabinetu prezydenta, kiedy ten temat poruszał.
Była taka sytuacja.
Więc proszę nie mówić, że to nic się nie stało. Spalenie 5000 odpadów niebezpiecznych, to też, ja to wszystko publikowałem, to wynika z tych dokumentów, tak?
Nie, ja nie mówię, że nic się nie stało, bo się stało i to jest jasne.
Mamy szkodę dla zdrowia, dla środowiska i teraz to, co trzeba zrobić, to przede wszystkim zadbać o tych ludzi. Przecież tam się życie cały czas toczy.
Tak.
Ci ludzie będą pili wodę z tych studni, może część się podłączy do wodociągów lub nie, mieszkają na terenie, o którym nie wiedzą, czy ten teren ich powoli nie zabija. Po prostu, tak? I czysto po ludzku. Ja mieszkam w Przylepie, ja z tymi ludźmi rozmawiam, spotykam się,
No ale to mówi pan też, że za kilka miesięcy będzie tak naprawdę wiadomo, co tam jest, tak? Bo to jak dopiero wyjdzie, no to
ale
jesteśmy w stanie to stwierdzić teraz, czy nie? Czy ten teren ich zabija?
jeszcze raz, ale nie podjęto żadnych działań, żeby zminimalizować. Nie mają mieszkańcy Przylepu żadnych informacji, co mogą robić, czego mogą nie robić.
Mhm.
Na sesji nadzwyczajnej z takimi pytaniami ludzie przyszli. Po prostu przyszli, usiedli, zadali pytania i nie uzyskali odpowiedzi.
Czy mają pić wodę ze swoich studni, tak? Czy mają mieć te pożywienie, które tam sobie hodują?
No, jest bardzo dużo rzeczy, to dotyczy co robić z trawą, tak? Czy mogą kosić, czy nie mogą, czy dzieci mogą się kąpać w basenach, które były, czy trzeba tą wodę wypompować. Jak mieszkaniec jeden stwierdził, że on ma dziwny osad na dole, no to padła odpowiedź, no nie dziwne, jak się nie czyści basenów, to się osad zbiera, tak? No to ręce opadają. Ja rozumiem, że jest grupa ludzi z panem prezydentem na czele, która będzie uciekała od odpowiedzialności karnej, bo to jest oczywiste, tak? Ale tu trzeba z drugiej strony na tej wadze położyć życie i zdrowie tych ludzi. My tam mamy szkoły, które działają, dzieciaki teraz przez wakacje biegają, spotykają się. No jak mieszkańcy Przelepu mają teraz dzieci pozamykać? Tak? No, na forum, bo jest takie forum założone przez mieszkańców Przelepu, oni się sami wymieniali informacjami, jak w bezpieczny sposób usuwać te zanieczyszczenia. Ale te zanieczyszczenia oni nie są w stanie, bo nie są specjalistami, usunąć w sposób skuteczny, tylko tyle spowodują, że one gdzieś tam spłyną tak do ziemi, w inne miejsca.
Mhm. No to jest naturalne, tak?
No one nie znikną, tak?
Gdzieś tam się znajdą, oczywiście, że tak.
Teoretycznie w spaleniu, ja naprawdę namawiam do dokładnego przestudiowania tego, co publikowałem, bo to jest dobry materiał.
To mnóstwo pytań pan skierował do miasta. Co i jednym zdaniem można powiedzieć, co z nich wynika, co wynika z tych odpowiedzi, które pan uzyskał?
Co wynika, że pan prezydent Kubicki powinien ponieść, i nie tylko on zresztą, odpowiedzialność karną za to, co się stało i powinno się zbudować podstawę do tego, żeby zabezpieczyć przyszłość mieszkańców. To są jakby dwa elementy. Tutaj zresztą taka propozycja już wpłynęła, zdaje się, na jednej z konferencji.
A ten, kto doprowadził do zgromadzenia tych odpadów w tym miejscu, nie ponosi żadnej odpowiedzialności?
Ale ja panu przypominam, że jest postępowanie prawne. Jeżeli pan posiada jakieś informacje dodatkowe co do tego, jakie osoby jeszcze mogły popełnić przestępstwo, to proponuję złożyć doniesienie do prokuratury. Ja mam taki zamiar zrobić, dlatego że po sesji jako radny mam prawny obowiązek złożenia doniesienia, kiedy mam podejrzenie popełnienia przestępstwa i na sesji nadzwyczajnej, gdzie wysłuchałem odpowiedzi, a raczej braku odpowiedzi, wysłuchałem mieszkańców, ja powziąłem podejrzenie o popełnienie przestępstwa przez prezydenta miasta. Tak się składa, że takie podejrzenie ma także grupa mieszkańców. Ona w zasadzie się zwiększa z dnia na dzień, dlatego że osoby tutaj na mediach elektronicznych się po prostu chcą przyłączyć do tego, co się dzieje, bo no, to po prostu ludzi bulwersuje, tak? Bo mamy grupę, która została w cudzysłowie uspokojona zapewnieniami, że Polacy nic się nie stało, że to gdzieś poleciało, gdzieś zniknęło i nigdzie tego zanieczyszczenia nie ma. No tak się po prostu nie dzieje.
Dobrze, musimy kończyć. Tomasz Nesterowicz, radny miasta Zielona Góra, Nowa Lewica był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Państwu. Do widzenia.
Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.